Ha, klient!
Pokaż mi, co masz na sprzedaż. Bywaj.
Te kocie oczy, to diable znam je?
Nietrzeźwych gołowąsów, woźnych i żaków z bursy filozofów nie obsługujemy.
A wyglądam ci na kogokolwiek z listy?
Zawsze warto się upewnić, żeby wszystko było jasne.
A co takiego zrobili ci żacy z...
Nie mówmy o tym, dobrze? Co podać?
Grywasz w gwinta?
Nie z byle kim i zawsze o dodatkową stawkę. Z tobą mógłbym zagrać.
Zgoda. Zagram na twoich warunkach.
Nie lubię przegrywać, ale to nie znaczy, że nie umiem. Karta i nagroda należą do ciebie.
Jesteś starym graczem, to pewnie wiesz, gdzie można znaleźć jakieś ciekawe karty.
W Novigradzie u karczmarza Oliwiera. Grywa, chociaż do mnie to mu jeszcze daleko. Lepszym od niego graczem jest szynkarz z karczmy na rozstajach, Velen.
Ten ból głowy.
Charakterni, co?
Witaj. No proszę, Wiedźmin. Coś mi się widzi, że wreszcie będę miał coś ciekawego do roboty.
Wydaje mi się, że roboty ci nie brakuje.
Ach to, mam zamówienia od redańskiej armii, ale co to za przyjemność cięgiem to samo robić. Żadnej w tym finezji.
A ty chciałbyś doskonalić swoje rzemiosło.
Pewno, z tym to jak z pochęduszką. Wpadasz w rutynę i trzymasz jakiś tam poziom, ale też na końcu nikt nie bije brawo. To co, miałbyś dla mnie jakieś specjalne zlecenie?
Mam nadzieję, że cały czas mówimy o płatnerstwie.
No, o czym innym?
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
Honor i ojczyzna! Możesz przejść!
Niech żyje Radowid.
Rusz się!
Wszystkie Nam papiery niepotrzebne, my z Novigradu są.
Wszystkie skarby wywieźli wyzimy. Złoto, klejnoty, obrazy, lichtarze.
Z dziada pradziada. Wojna zastała nas w Wyzimie, w interesach byliśmy, ale
Obłowili się na naszej stolicy i opłocie. Okupanci!
Zimę mają zrównać z ziemią. Jak mieszkamy w miejscu, gdzie nasz bunt społeczny.
Charakterni, co?
Witajcie!
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
O, co za smród.
Możesz wszystkim chwalić się.
Te, ludź, tu redańska armia stoi. Przejścia nie ma. Nie będziesz kradnął łodzi.
I gdzie ta redańska armia?
No, przecie tu stoję. Co, ludź nie widzi? Zaciągłem się do armii króla Radoswida V. I mam rozkaz bronić łodzie.
Te łodzie są w marnym stanie.
Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do obrony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same.
Kto cię zwerbował do redańskiej armii?
Żadnych werbli nie było, ale były żołnierze. Setnik mówi, pilnować łodzie, bo je chłopi mogą ukraść, bo to ich. Ja nie rozumiem.
A ja chyba tak. Skonfiskowali te łodzie chłopom i bali się, że chłopi będą próbowali je odebrać. Co było dalej?
Setnik poszedł, a żołnierze pili. I tak śpiewali, że ho! Ja słucham, ale chłopi przyszli z kosami. Ja chcę pomóc armii. Idę, a wtedy chłopi w krzyk, żołnierze w krzyk. A ja wcale nie mocno, ale oni leżą. Żołnierze też. Ale rozkaz był pilnować łodzie. To ja pilnuję. Ja teraz żołnierz jak się patrzy. I nawet śpiewać umiem. I śpiewać?
Nie, już słyszałem, nie trzeba. A gdzie są ciała? Żadnych tu nie widzę.
Ja był głodny. Brzydko marnować jedzenie. Chłopów nie szkoda. Kolegów trochę szkoda. Posiłku nie szkoda.
Rozumiem. Wojna rządzi się swoimi prawami.
A ludź też żołnierz?
Nie.
Ja mogę cię zrobić żołnierz. Wtedy ja setnik. Ja mówię, przynoś farbę i ludź przynosi farbę.
A, jaką farbę? O czym ty mówisz?
No farbę czerwoną i białą. W mieście mają. Ale ja nie mogę iść, bo jak pójdę, to chłopy zara łodzie zabiorą. Złe chłopy.
Spróbuję zdobyć tę farbę.
Dobry ludź. Armia redańska ci tego nie zapomni. Kogo z kuflem wita zorza, to piechurzy z łukomorza. Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, koń, koń, koń.
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru. Czego ci trzeba? Jeśli nie mam tego dziś, będę mieć jutro.
Obejrzę. Może coś wybiorę. Bywaj.
Białowłosy, widziałeś? Najlepsze towary po tej stronie Pontaru. Białowłosy.
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali. Redania.
Na potęgę możesz wszystkim chwalić się. Szeregowy łupek melduje się na rozkaz.
Tak się składa, że mam przy sobie farbę. O co chodzi?
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
A ludź umie malować? Ja rozkazuję. Niech umie.
To chyba zależy co.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
Mogę spróbować. Masz jakiś pędzel?
Piękny, piękny ptak. Jak żywy całkiem.
Tak myślisz? Cóż, jeśli ci się podoba.
Dobry ludź, nie taki jak inne. Dziękuję. Kogo z kuflem wita zorza, to piechurzy z łukomorza. Piki do boju, miecze w dłoń.
Dupa mi zgnije, jak lać nie przestanę.
Widać, żeś człowiek bywały, więc rzeknij mi. A zali wystarczy babę lać raz w tydzień, czy więcej razy?
I to niby ten wiedźmak dziwoląg? Nie, dłubiąc w nosie ciekawsze rzeczy widziałem.
Dostanę.
Baronowi.
Wyglądasz mi na tęgiego zabijakę. Nadałbyś się do naszego turnieju. Można się obłowić, no i można skuć ryje wsiurom. Zgłaszasz się?
Do walki.
I to niby ten wiedźmak dziwoląg?
Ludziska! Za chwilę będzie można obstawić mordobicie!
Dłubiąc w nosie ciekawsze rzeczy widziałem.
Wiedźmin zmierzy się z kowalem, który skuje mu mordę jak sztabę rozgrzanego żelaza! Nieźle. Masz szansę na mistrza. Jeżeli chcesz ubiegać się o tytuł mistrza Velen, musisz pokonać Jonasa ze wsi Konary i rybaka z Zalipia. Miejscowi mówią na niego ryborze.
Witajcie.
Powiadają, że grywasz w karty.
Słusznie powiadają. Czasy ciężkie, a rzadka karta to <laughs> lokata kapitału. Zagramy?
Grajmy.
No, nie doceniłem cię, przyznaję. Cóż, za głupotę trzeba płacić. Moja karta należy do ciebie. Witajcie.
Czemu barona nazywają krwawym? Opowiadaj.
Kiedyś, jak jeszcze był żołnierzem, kazali mu zająć farbiarnię, w której skryli się czarni. Inny by pewnie zaczekał, aż głód ich wypędzi, ale baron <laughs> to porywczy człowiek, więc zaatakował od razu. Czarni poddali się i baron wziął ich żywcem. Ale ktoś z jego ludzi rozwalił balię z czerwonymi barwnikami i wszystko do rzeki się wylało. Potem ludzie gadali, że rzeka spłynęła krwią, że baron wszystkich wyrżnął. <laughs> Odtąd mówili na niego krwawy.
Ironia losu.
No, tydzień wcześniej w Małym Ostrowie baron kazał wyrżnąć wszystkich, ale o tym mało kto słyszał.
Baron nie pochodzi stąd, prawda?
Temerczyk, ale nie stąd. Mówią, że zdezerterował. Któregoś dnia zjawił się tu ze swoimi niedobitkami. Ponoć mieli dość tułaczki. Zajął kasztel po dziedzicu i został panem na Wrońcach. Ja myślę, że jak czarni na dobre zapanują, to mu Wrońce zostawią i zostanie prawdziwym baronem.
Napiłbym się czegoś. Pokaż, co tam macie. Dzięki. Bywaj.
Skąd to bogi prowadzą?
Czego tu szukasz, przybłędo? Chcesz wziąć udział w naszym turnieju? Uczciwe walki na pięści. Uprzedzam, że Jonas jest trochę zawzięty, lubi gryźć. To co, decydujesz się na walkę?
Jakie są zasady?
Używamy głównie pięści, ale na kopa w jaja nikt krzywo nie spojrzy. Jeśli pokonasz Jonasa, a także Kowala i Stacha Rybożera, to możesz zmierzyć się z sierżantem, mistrzem Velen.
Nie się przekonam, jaki ten Jonas jest zawzięty.
W takim razie będziemy świadkami walki pomiędzy Jonasem i wędrowcem. Ścierwem cuchnie. Przybłęda pokonał Jonasa. Kto wie, może szykuje się nowy mistrz Velen. Musisz jeszcze pokonać Stacha Rybożera. Czego tu szukasz, przybłędo?
Może siwogłowy ma ochotę na walkę ze Stachem Rybożerem?
Co tak się gapisz? Nudzi się taki biedny.
Jak cię zwą? Umiesz się bić?
Geralt, umiem.
Ha, w takim razie stawaj w szranki!
Jestem gotowy. Walczmy.
Ludzie! Rybożer znalazł wreszcie przeciwnika! Tu i teraz na ubitej ziemi będzie walczył z Geraltem zwanym Młotem!
Może bym tak starego nad potok posłała, a nuż coś złapie.
Mogę z wami zamienić dwa słowa przed bójką, panie? Proszę. Widzę coś za jeden. Gdzie mi tam do ciebie? Chcę przeżyć. Ostatnio w rzekach ryb nie ma. Dzieciaki głodne płaczą, a za zwycięstwo dają worki mąki.
Co tak się gapisz? Nudzi się taki biednych ludzi nachodzi.
Zlitujcie się i dajcie mi wygrać.
Niech będzie.
Nie wiem, jak to się stało, ale Rybożer pokonał Młota!
Dzięki, Wiedźminie.
Co? Chcesz spróbować jeszcze raz?
Walczmy.
Geralt Młot kontra Rybożer!
Co tak się gapisz? Nudzi się taki biednych ludzi nachodzi.
Rewanż! Jak było łatwo zgadnąć, Wiedźmin wpierdolił Rybożerowi! Aż miło było popatrzeć, jak robi mu z mordy jesień nowożytności! Teraz możesz spróbować sił z mistrzem tych ziem, z naszym sierżantem. Znajdziesz go we Wrońcach.